Witam Was wszystkich. Chciałem nagrać mały, krótki filmik, ponieważ chciałem nagrać, bo mam taką ochotę. Filmik będzie na temat domu, mieszkania lub jakiejś małej hawirki, przyczepy kempingowej czy czegokolwiek, w którym mieszkamy. Filmik dokładnie będzie o domku 35 m² na zgłoszenie, gdzie nie są wymagane takie dokumenty jak w domu, w którym budujemy, czyli takim dużym. Nasz domek budujemy sobie pomalutku, bez kredytu i jak na razie wychodzi nam to ok. Dlaczego nie duży dom 100-metrowy? Dlaczego nie 80-metrowy, a 35? Bo są tego pozytywne aspekty. Na przykład takie jak oświetlenie, ogrzewanie, sprzątanie oraz wiele, wiele innych aspektów możemy znaleźć w małym domku niż w domku, który ma na przykład te 100 metrów. Mamy 35 metrów do sprzątania, a w domku mamy ponad 100, więc skracamy sobie czas sprzątania o połowę. Mniej więcej Wam pokażę, jak taki domek wygląda za moimi plecami. Proszę bardzo. Ten domek wysokości ma w kalenicy, czyli czubka tego wierzchołka od samej góry do samego dołu równe 6 metrów. Dlaczego? Ponieważ tak żeśmy ustalili na projekcie, który trzeba było zrobić oczywiście, bo nie ma tak, że sobie bierzemy domek i robimy, bo nam się podoba. Taki nawet mały domek trzeba zgłosić. Trzeba iść do urzędu, do starostwa, powiadomić, że budujemy dom. Może to być dom gospodarczy, może to być domek rekreacyjny, może być domek rekreacji indywidualnej, całoroczny. Zależy, co sobie wpiszemy. My akurat wybraliśmy domek rekreacji indywidualnej, ale taki domek rekreacji indywidualnej można przerobić na normalne warunki mieszkaniowe, czyli ten domek oto można zmienić z budynku, zależy jak zapiszemy, gospodarczego czy domku rekreacji indywidualnej, na normalny dom, żebyśmy mogli się tutaj zameldować, mogły tutaj przychodzić adresy, poczta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie?
No. I teraz tak, w tym tudzież 35-metrowym domku na tak zwane zgłoszenie mamy co? Drugie piętro. Czyli summa summarum wychodzi nam 35, podwajamy, wychodzi nam 70 metrów kwadratowych. Ale oczywiście nie możemy tak sobie zbudować te 70 metrów kwadratowych, ponieważ przekroczymy normę, która została podana w jakiejś tam konstytucji. Bo można dostać karę lub będą nakazywali jego rozbioru. A więc przy zgłaszaniu ważne jest, aby drugie piętro nie wpisywać jako piętro użytkowe. Po prostu piętro do przechowywania na przykład kartonów, może być drzewa, może być ciuchów, cokolwiek. Na drugim piętrze nie wolno nam mieszkać. Tak jest w prawie zapisane. A jak zrobi kto, to jest każdego indywidualna sprawa. Przesłałem film na YouTube, mniej więcej jak to wygląda w czasie teraźniejszym, jak my to tutaj wszystko robimy. Także będziecie mogli sobie zobaczyć. Linka puszczę pod filmem, który tutaj Państwu prezentuję. Domek na razie wygląda od frontu tak. Szambo też żeśmy zrobili, bo mieszkamy w polu, nie było przyłącza, więc musieliśmy zadziałać z oczyszczalnią ścieków. Także poniekąd jest pod górkę, ale są też plusy, bo jakby było szambo, które znajduje się blisko, musielibyśmy się przyłączyć do kanalizacji, a dzięki temu byśmy mieli mega wyższe rachunki, bo płacisz i za spust wody oraz za ścieki. Tak więc są pozytywne aspekty tego i myślę, że nie ma co narzekać w kwestii tych metrów, bo co chciałem powiedzieć, te 35 metrów nie liczymy jako 35 metrów w środku na dole, tylko 35 metrów po zewnętrznej stronie. Czyli nasz domek posiada 5 metrów na 7 długości, no, szerokości, długości 5 metrów. Wychodzi to po zewnętrznej stronie 35 metrów kwadratowych. Teraz tak, odjąć styropian, odjąć cegły, wyszło nam 27,5 metra kwadratowego razy 2, no to mamy 55 metrów kwadratowych domek. I na pewno jest to tańszy koszt budowy, aniżeli byśmy mieli budować taki domek 100-metrowy. Na pewno jest mniej papierologii i tego wszystkiego, bo to jest dom na zgłoszenie. Poczytajcie sobie w internecie, w Google wyklepcie domek na zgłoszenie, a dowiecie się wiele informacji na temat tego dzieła. Tymczasem Was pozdrawiam, ale na pewno wrócę do następnego filmu i coś jeszcze nagram. Hej, Jakub, zostawiam po sobie ślad.